Najpotężniejsze lądowe statki to pociągi. Zabierają olbrzymią ilość towaru, która nie jest w stanie być przewieziona samochodem ciężarowym. I tutaj mamy taki przykład. Przejeżdża przed nami pociąg załadowany samochodami osobowymi. Ile trzeba byłoby lawet użyć, aby ten towar przewieźć do miejsca przeznaczenia? Proszę się zastanowić, jakie zanieczyszczenie środowiska by było, zużycie dróg, a tak wykonuje to jeden pojazd z jednym maszynistą. Co tu jest jeszcze istotne? Płynność przejazdu. Praktycznie rzecz biorąc, taki pociąg od granicy Polski do drugiej granicy z zachodu na wschód może przejechać bez zatrzymania, gdzie w ruchu samochodowym jest to niemożliwe. To samo z pociągami dalekobieżnymi i regionalnymi. Mogą jechać bezkolizyjnie przy odpowiednim ustawieniu tras przebiegu. Ruch ten jest płynny. Można na czas wszędzie dojechać. Bardzo istotnym czynnikiem rozwoju transportu szynowego jest prędkość. Są to prędkości nieosiągalne na autostradach i szosach. W Polsce mamy na autostradzie 140 km na godzinę. Natomiast pociągi mogą kilkakrotnie większą prędkością jechać niż 140. Od czego to zależy? Oczywiście od odpowiedniej infrastruktury torów oraz odpowiedniego taboru. Czas to pieniądz w dzisiejszych czasach.